Hejka kochani, ja jestem Karo, oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku, odcinek Zginę, dodaję do znajomych przypadkową osobę. Zapraszam do oglądania, zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję i zaczynamy. Tak, więc pójdziemy sobie na jakiś fajny parkour. W ogóle sezon trzeci, wow. Wow! Jezu, nie umiem po prostu. Nie umiem montować, o Jezu, Jezu. W ogóle dzisiaj postanowiłam sobie, że nie będę montować, bo po prostu, no. Parkour. Pójdziemy chyba może na ten. Jest taki ciekawy, szalony. Dobra, i jak zginę, to dodaję do znajomych przypadkową osobę. Czyli na przykład wyjdę, zginę i wyjdę i sobie z Nexusa jakiegoś, wiecie. Nie, dobra, dodam jakąś przypadkową osobę. Czyli na przykład ktoś mnie zaprosi, dużo mnie osób zaprasza, więc dodam osoby, jakąś przypadkową osobę dodam. Sobie postanowiłam, że dodam jakąś przypadkową osobę, czyli na przykład właśnie, bo mam dużo zaproszeń do znajomych, więc ktoś mnie w ogóle nie zna mojego kanału, ale i tak zaprasza do znajomych, więc go dodam. Po prostu jak zginę. Ale nie wiem, zobaczymy. Aha, zginę, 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 zginę. Aha. <laughs> Nie no, pierwszy raz musiałam zginąć. Już się zaczął odcinek, a ja ginę. W ogóle co tam u was słychać, moi kochani widzowie? O, widzicie, mam 100 zaproszeń do znajomych. Dobra, dodamy sobie ją. Proszę bardzo. Dobra, niemożliwy pies czy kot? No ja akurat mam psy Jantara Juniora, znacie je. I mam jeszcze Lili. Bo Lilka właśnie teraz śpi, więc nie będę jej budzić i nie, no niestety wam jej nie pokażę, ale ona właśnie śpi sobie. Dobrze, że nie ma tak, że już na starcie możemy zginąć. I to jakby byłoby takie wkurzające według mnie. O nie, mam laga, mam laga, mam laga, mam laga. Słuchajcie, może się to nie liczyć, bo miałam strasznego laga i wy chyba też go widzieliście.
Dobra, teraz nie miałam laga. Tylko zginęłam. Dobra, dodam dwa osoby, bo jednak i tak zginęłam. Ale możemy nie liczyć laga, proszę. Ale i tak po prostu zginęłam, więc muszę dodać dwa osoby, więc klikam sobie, o już mniej, 92. Dodam sobie Angel MSP. I dodam Babasia 10. Dodane, więc lecimy. Dobra. W ogóle, jak mówiłam na pierwszym odcinku, to właśnie jestem taka szczęśliwa, bo jestem znominowana do Hot 16 Challenge 2, więc dziękuję. Naprawdę jestem bardzo podjarana, bo po prostu jestem bardzo szczęśliwa, że biorę udział w jakiejś akcji. Rozumiecie? Myślę, że jak nagram to, to mi pomożecie. Więc no. Ale myślę, że na pewno. Nie, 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 zginę. Zginę, wiedziałam, wiedziałam, że zginę, wiedziałam. Wiem, że teraz zginęłam. Nie umiem śpiewać. Przepraszam was, ale nie mogę się powstrzymać, jak w sumie zawsze. Zawsze się nie mogę powstrzymać, nie wiem dlaczego. Proszę bardzo. Piekło versus niebo. Szczerze, ja wolę niebo, bo w piekle jest gorąco. Tak strasznie gorąco, że możesz umrzeć od tego gorąca. O Jezu, wybrałam najgorszy parkour. Jeszcze słuchajcie, mi się ścina, więc perfekt. Kocham cię, Blockstar Planet. Kocham. No po prostu jesteście najlepsi, naprawdę. Jeszcze jak mi się ścina na telefonie, to już w ogóle. Jesteś tu jeszcze? Jaki wers? Od kiedy Wersow gra w MSP? Nie, nie rozumiem tego. Wersow w ogóle nie nagrała, chyba że gra potajemnie. Blockstar. Tam, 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 ale nie wiem. Aha. Wiedziałam, że zginę. W końcu wiedziałam, że zginę. W końcu będzie ten dzień. Jeszcze tak z jednego parkuru, ale bardzo się, słuchajcie, cieszę, że jestem nominowana do Hot 16 Challenge 2. Jezu, jaka jestem szczęśliwa. Strasznie szczęśliwa jest to, że jestem. Co ja robię? O, nikt ważny. Dobra. I tak jeszcze może z dwa parkury. Dobra, damy szybką. Aha, wiedziałam, wiedziałam, słuchajcie, że coś mi się takiego prostego trafi.
Albo i nie. Dobra, pójdziemy na jakiś inny. Aha, sekundka. Sekundówka. No bo wiecie, nie chciałam wybierać, no ale trudno. Odcinek będzie nudny, ponieważ będzie o tym, jak sobie przechodzę <laughs> takie, wiecie, proste bardzo parkury. Aha, a jednak deadłam. Dobra, więc dlatego idę jeszcze zaprosić jedną osobę. No i chyba koniec w dzisiejszym odcinku. Dobra, koniec w dzisiejszym odcinku. Pa, kochani, do następnego odcinka. Zostawcie oczywiście łapencję w górencję. I pa, kochani. Pa, kochani. Może kamerkę sobie włączę. O. Pa, kochani, widzimy się jutro no, to znaczy ja jutro jeszcze nagram dwa odcinki, więc pa, kochani.